Witam. Dzisiaj w filmie przepis na zdrową kiełbasę, w której nie ma oczywiście peklosoli, a jest jeden taki składnik dodany, który zneutralizuje te wszystkie złe właściwości kiełbas wędzonych. Także zapraszam na film. I tak zaczynamy robić tę zdrową kiełbasę. Do tej kiełbasy użyję kilogram łopatki, kilogram szynki, a to będzie ligawa, i kilogram, to nie jest boczek, to jest dobrze przerośnięta mięsem pachwina. A po skórze wtajemniczeni będą wiedzieli, skąd to mięso pochodzi. Ale w tym przepisie mięso nie jest najważniejsze. Najważniejsze będzie, co damy do tej kiełbasy. To tak, damy pięć gramów czosnku na kilogram, osiemnaście gramów naszej polskiej soli z Kłodawy, zwykłej, na kilogram, dwa i pół grama do trzech gramów pieprzu mielonego, czarnego i dwa gramy cukru. A najważniejszym składnikiem to będzie przecier pomidorowy. Zostało mi z tamtego roku jeszcze parę sztuk. <clears throat> Najważniejsze właśnie, żeby mieć taki przecier swojej roboty i on właśnie zawiera mnóstwo likopenu. Likopen właśnie jest tym czerwonym barwnikiem w pomidorach. Jest bardzo silnym przeciwutleniaczem, eliminuje wolne rodniki, które powodują raka i co najważniejsze, ma jeszcze bardzo wiele prozdrowotnych właściwości. Także bierzemy się najpierw za mięso. Mięso też jest ważne, to jest mięso pochodzenia, jak to się mówi, nielegalnego. I zaczniemy od szynki ligawy. Wiadomo, musimy pokroić ją w paski, tak żeby dobrze nam wchodziło do maszynki. I taką ligawę szynkę bardzo grubo mielimy na szarpaku. I tak mamy tę szynkę przemieloną. Ważne jest, żeby nie miała żadnych błonek, żyłek, ścięgien, bo potem będzie nam to zostawało w zębach. Teraz bierzemy się za łopatkę. Ta łopatka też jest taka w miarę bez przyrostów tłuszczowych. Też ją ukrajamy tak, żeby do maszynki weszło nam dobrze i pójdzie na oczku trzynaste. I teraz bierzemy się za pachwinę, czyli to można uznać za boczek. Najpierw trzeba skórę oddzielić.
Skóry nie wyrzucamy, ona też ma w sobie składniki, które są dla nas zdrowe. A z tego, z tej pachwiny ja ją dzielę na dwie części, takie gorsze, tłuszcze i ładniejsze. I te ładniejsze kawałki pachwiny pójdą na oczku ósemce, te gorsze na cztery i pół. Tutaj mamy pachwinę zmieloną na ósemce oczku. Tak wygląda pachwina zmielona na oczku cztery i pół. Na razie to odstawiam na bok. I teraz zajmiemy się jeszcze skórami. Kroimy je najpierw na takie paseczki, żeby dobrze nam się mieliły. I te skóry będę mielił na sitku dwa i pół. Tak samo z czosnkiem. Ta skóra jeszcze doda nam aromat, bo ta świnka była polana słomą. I tak wyglądają skóry po jednokrotnym mieleniu na oczku dwa i pół. Jak są takie paseczki wychodzą, czyli wszystko jest ostre. Wystarczy raz. Jak mamy coś bardziej tępego i wychodzi nam taka paćka, to należałoby takie skórki z tym czosnkiem przemielić dwukrotnie. Wszystkie przyprawy i co najważniejsze, na sto gramów, na kilogram kiełbasy sto gramów przecieru. I teraz wstępnie parę minut będę wyrabiał tę szynkę łopatką z przyprawami, z tym przecierem. Po wstępnym wyrobieniu szynki i łopatki dodaję właśnie teraz resztę tej pachwiny, czy ewentualnie boczek. I teraz już to mieszamy zasadniczo. pięć minut, pięć siedem minut starczy. I tak farsz sobie poleżał dwie godziny w lodówce. Jest czerwoniutki. Jak widać, wygląda tak, jakby był peklowany z dużą ilością peklosoli. Teraz zabieramy się do nabijania. Kiełbaska pójdzie standardowe jelita wieprzowe. Dobrze je namoczyć nawet dzień wcześniej, na noc. W ciepłej wodzie przepłukać od środka na zewnątrz i potem namoczyć w wodzie, ale z dodatkiem, z dodatkiem łyżeczki octu będą bardziej takie elastyczne i białe.
Teraz kiełbasę umieszczamy w wędzarce nagrzanej, dobrze nagrzanej, do temperatury około pięćdziesięciu stopni i osuszamy bez dymu, samym żarem. Jakby nam się tak chciała właśnie, miała tendencję do sklejania, możemy takie patyczki, tutaj właśnie są patyczki z bzu, możemy włożyć, żeby się nie stykała. Szybciej się wysuszy i lepiej się będzie wędziła. Czyli suszymy samym ogniem, samym żarem, suchym drewnem. A do wędzenia zasadniczego użyję, ona da nam dużo dymu. Olcha, sucha olcha będzie do suszenia i do podpiekania kiełbachy. Po suszeniu kiełbaski wędzimy około trzech godzin w temperaturze mniej więcej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Trzy godziny minęły, kiełbaska się lekko pomarszczyła, jak widać, czyli to już jest znak, że możemy ją dopiekać. Będę dopiekał ją około godziny w temperaturze około osiemdziesięciu stopni. Nie będzie parzona, bo ta wersja właśnie z sokiem, z przecierem pomidorowym jest lepsza, jak się dopiecze ją w wędzarni. I tak minęła godzina, kiełbaska jest dopieczona, a jak poznać, czy na pewno jest ona w środku gotowa i uzyskała dobrą temperaturę około osiemdziesięciu stopni. Czyli naciskamy, jak jest twarda, także powinno być wszystko ok. Jakby była lekko frakowata jeszcze, czyli potrzebowałaby jeszcze troszkę czasu, żeby się w środku ściąć. I ta kiełbaska niech sobie odpocznie z godzinkę. Będziemy zaraz ją degustowali, chociaż ja osobiście lubię taką jednodniową, jak sobie poleży z spiżarni. No ale dzisiaj jest niedziela, trzeba będzie poczęstować gości, także niebawem degustacja. I tak się ta kiełbaska prezentuje. Nie dość, że nie daliśmy peklosoli, jest w środku różowiutka, czerwoniutka od tego właśnie barwnika likopenu, który niejednemu ratuje zdrowie. Jeszcze jest niestężała, bardzo fajnie się kroi. I taką kiełbaskę można z czystym sumieniem dawać znajomym, czy nawet dzieciom, nie obawiając się, że zatrujemy się azotanami czy innym świństwem. Także to by było na tyle. Podobało się, to w takim razie do następnego.